Siema, pytacie się o głośnik bardzo duży w rozsądnych pieniądzach, no to właśnie jest ten głośnik, słuchajcie, za 259 zł macie dwa duże, słuchajcie, głośniki, oczywiście podświetlone. Ten głośnik ma dwa potężne tutaj wloty powietrza, dodatkowo wyposażony jest w mikrofon, możecie słuchać muzyki przez Bluetooth, co jest fajne, że możecie nawet zesparować dwa głośniki ze sobą i będą działały jako jeden. Co więcej, możecie też, słuchajcie, słuchać z pendrive'a, tak jak tutaj ja teraz wam zaraz puszczę muzykę. Co więcej, możecie jeszcze, słuchajcie, słuchać sobie radia wbudowanego w tym głośniku. Ma jeszcze wejście na kartę pamięci. Co jeszcze? Ma wbudowany akumulator. Do 4 godzin, słuchajcie, może sobie grać taki kolos poza dostępem do prądu. Więc jeżeli chcecie taki głośnik, to śmiało zapraszam, bo cena to jest petarda, słuchajcie, za ten głośnik. Ale co, posłuchajmy, nie?
When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that
Robi robotę, słuchajcie, nie jeden sąsiad dostanie, kurczę, przez was jakiegoś <laughs> nerwicy, słuchajcie. Jak coś, śmiało kupujcie, zapraszam do zakupu, trzymajcie się, hejka, ten głośnik w mega cenie.